O chuj.
O kurwa, jeszcze z Heavena, nie?
Seven.
Dobra, szybki losik i do domu. Ta kurwa, spinguj se działko jebane, Adaś szatuj to, szatuj.
Nice, nice, nice.
Szatuj to kurwa, szatuj to. Lewica.
Trzech tutaj jest. <laughs> Jak się skupili na mnie! <laughs> Ale łatwo.
Kurwa. City. Backside.
Last city, last city.
Dobrze, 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 ładnie, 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 super chłopaki.
Też możecie to sklipować.
Oh my god, two duelists that actually get kills? What the fuck?
Widzowie.
Clickbait.
Koniec koszmaru! Czas na imprezę! Leci bomba! Został jeden wróg.
Obo.
O kurwa!
O kurwa, ty, nagrało się.
Szkoda, szkoda gadać, no u mnie też.
I can drop.
Uh, I can't, I can't pick
Światło, bez światła się zabić nie da.
Nobody come coming C. No, no, no.
One tap machina teraz będzie.
I will garage then.
Tak, tak, tak. Yeah, you can go garage.
Żyj w tej świadomości.
Ale nie masz niemiłe.
Sprawdzam teren. Jestem miła. O kurde.
Spike leży na A.
One mid.
Jeszcze? Może?
Dawaj, dawaj.
Leci jastrząb.
Na górze jest do lewej.
Został jeden wróg.
Daj tam Ace'a. Ace'a, Ace'a, Ace'a. Wait.
Asa, Asa.
No, no!
Ace,
Ah! No, no!
Take my rope.
Ah! So clean!
Tylko tam bukają.
Tego się nie spodziewaliście, kurwiszony, co?
O!
Nice.
Oh my god.
Yo, Sage, take bomb.
Pół backside, jeden lewo, drugi prawo. One more from C T. Od C T będzie Phoenix na pewno.
Phoenix kill.
No.
Chłopie, pokażę ci najbardziej szaloną zagrywkę, jaką widziałeś.
No, Saczelujesz się do przodu i zabijasz sowę,
Patrz. Patrz. I cofam na saczelu.
Leci bomba!
No i chuj.
Sowa kible.
One front of hookah.
Kurwa, na B kule jakieś.
Został jeden wróg.
Nieważne.
Sowa, kurwa, w, w, chyba dziwko jebnął teraz. Bo mu widziałem łokieć, kurwa, wystający jak dronował i dostał bombę przez ścianę.
Ela Scream całkowicie zagubiony w tym wszystkim, chociaż może w tym szaleństwie jest metoda, nóż w ogóle wyciągnięty, ale Angel jednak daje dwie eliminacje od siebie, teraz Dima Six zdążył po prostu wyjść przez tego smoka.